No cześć wszystkim. Dzisiaj dwusetka. Jak widzicie, pusto. Poprzycinałem rośliny. I to tak poważnie. Lotos mi już strasznie poszedł na taflę. No i nie było to fajne. No i tutaj też na środku wyciąłem rośliny, bo mi przeszkadzały trochę. Więc teraz to się tak prezentuje. Trochę kryptokoryn stąd wyleciało. Nie chciałem ich przesadzać w inne miejsce do dwusetki, więc je wywaliłem do innego zbiornika. A chwilę obecną tak się to prezentuje. Myślę, że jak trafią mi się jakieś fajne, ciekawe kryptokoryny, coś czego tutaj nie ma, to trafi tutaj trochę roślinek jeszcze. No a ogólnie to zbiornik teraz już czeka na swoich nowych lokatorów. Jeżeli chodzi o decyzję, no to tutaj nasze pole manewru naprawdę się zmniejszyło, więc jest na co czekać. Zobaczymy, na czym stanie, ale to już jest teraz kwestia niedługiego czasu. I oczywiście dostępności zwierząt w sklepie. Zobaczymy, jak to będzie. No jeżeli chodzi o zwierzaki, które tutaj są, no to nic się nie zmieniło. Trzy rodostomusy nadal się trzymają. Nasza rasbora też tutaj pływa. Poza tym mamy komplet naszych kirysków, które dalej pływają. Nic się tu nie pomniejszyło, jeżeli chodzi o te nasze dwa statka małe. No i nasze piskorki, które też mają dni, kiedy się pojawiają. No, a są dni, kiedy ich w ogóle nie widać. Cieszę się tylko, że pojawiają się, bo nie muszę ich szukać, grzebać i wyganiać, stresować. Tylko same przychodzą, jakby chciałem powiedzieć, że są. A jeżeli chodzi o dwusetkę, no to tutaj, tak jak widzicie, jest trochę zaniedbana, no ale to przez to, że daje więcej swobody innym. Chcę zobaczyć, jak sobie będą radzić. No w końcu to też jest ich projekt teraz, że tak powiem. Tutaj też innych domowników realizują się pomysły. Zobaczymy, jak będzie z rybami. Na razie wszystko idzie w dobrym kierunku, ale zobaczymy. Jest taka pora roku, a nie inna, więc z dostępnością może być różnie niektórych gatunków, więc na razie zbiorniczek jest taki. A może się coś trafi do przygarnięcia, bo u nas dużo zwierzaków też z przygarnięć tutaj ląduje. No ale zobaczymy. Na razie 200 wygląda tak. Nie jest źle, ale nie jest też super ekstra dobrze. Jak na ten rok to i tak świetnie temu zbiornikowi szło. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.